Co to było? O matko. Uff. To nie był sen, to było prawdziwe. Muszę iść to sprawdzić. Co to za odgłos? O nie! Wioska płonie! O nie, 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 nie! Nie! Tylko nie to! Szybko! Halo! Halo! Czy ktoś mnie słyszy?
Na pomoc! Ratunku, zombie!
Kto to?
Umarli, umarli, umarli!
Ktoś przeżył, ktoś przeżył, szybko! Muszę mu pomóc.
Gincie, potwory Beliara. Odejdźcie ode mnie! Nie róbcie mi krzywdy. Halo, słyszy mnie ktoś? Ratunku, nie dam rady z nim. Witaj, pomóż mi. Kimkolwiek jesteś.
No nie wiem, kim jesteś, ale ci pomogę.
Jest, jeden padł, jeszcze... Co to było?
Żyjesz?
Tak.
Kim jesteś?
Potwory wybuchające. No, ja? Nazywam się Mari. A ty?
Ja jestem Sanfor. Co tu się stało? Czemu wszystko płonie?
Nie wiem. Moja wioska spłonęła doszczętnie, więc myślałem tu, czy... Może tutaj szczerze mówiąc coś wie, ale... Nic. Poza płomieniami i umarlakami wszędzie.
Ta chata jeszcze jakoś stoi, jako jedyna. Nie, zginęło przed chwilą wielu moich przyjaciół. Nie widziałeś nikogo, kto by przeżył?
A, pomocy! Kolejne! Potwory! Ratunku!
O nie! Jakąś zaburzają czas czasoprzestrzeń.
Jest. Jest.
Ech, ledwo żyję.
Ja tu poczekam, ja się boję.
Co tu się stało?
Może...
Co tu się stało? Nie, nie wierzę w to, nie wierzę w to, że wszyscy tutaj zginęli.
Może... Rozejrzymy się dopiero rankiem. Ja... O, kilka świeczek.
Znalazłeś coś w chacie burmistrza?
Ja się tam nie wchodziłem.
Okej. Okej, dobra, czekaj. Przeszukajmy chaty, znajdźmy coś się przyda.
Oświetlę trochę środek. Tu jest strasznie ciemno. Jaka jedyna stoi. Pewnie wiatr ją ugasił albo...
O.
Nie wiem. Na szczęście nie spłonęła doszczętnie.
O nie, kolejni.
A! Na pomoc! Na pomoc! Zaraz ginę. Kolejny atak! A! Szkielety, zombie! Umarli! Atakują! Zabiję ich.
Okej, chodźmy. Musimy się gdzieś skryć. Co tu, co tu robi piasek? Przecież jak byłem ostatnio u burmistrza... <gasps> Właź tam szybko, szybko, szybko.
Wejść. Ogień kolejny! Zamknięty.
Ale przynajmniej może tam nic nie ma. Szybko, szybko, szybko.
Chodź tu. Zamknę zaraz.
Posuń się.
Zaraz zamknę wejście.
Okej, dobra, ustalmy fakty. Co się tutaj stało?
Nie wiem, naprawdę. Dziwne zielone posągi, mnóstwo potworów, nieżywi ludzie.
Nie, okej.
Zastanawiam się te zamknięte drzwi.
Czekaj, czekaj, zobacz, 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 zobacz co mam. To było w chacie burmistrza, ostatnio nie miał takich dziwnych rzeczy. Zobacz to.
Dziwne, mamy od tego potężną moc.
To jest mapa okolicy. Mam jeszcze skrawek papieru, ale nie wiem, co tu jest napisane.
Podaj.
Nie umiem czytać, ale opanowałeś tą sztukę?
Ja trochę się uczyłem. Nasze wioski, nasze wioski trochę uczył. Podaj mi to, ale dopiero jak będzie trochę jaśniej.
Dobra.
Daj mi tą kartkę. Dziękuję.
Okej, przeczytasz to, jak będzie trochę jaśniej, jak wyjdziemy na zewnątrz. A na razie zobaczmy coś za tymi drzwiami.
Nie otworzysz ich.
O nie! Szy! No! Nie! Nie! Palę się! Chwila.
Ugaszę cię.
Lepiej mnie nie bij. Czekaj, chyba wiem, co muszę zrobić. Przeczekać.
Ten ogień jest dziwny.
Może nie zginę. Jest, żyję.
Poczekajmy, poczekajmy następnego dnia.
No, o Boże, to wszystko stało się zbyt szybko. Nic, nic, nic nie pamiętam. Obudził mnie jakiś ogromny huk. W ogóle skąd jesteś?
Ja?
Tak.
Ja jestem tutaj z poprzedniej wioski. Byłem <clears throat> rolnikiem. I poszedłem tylko trochę od wioski, rozejrzeć się, zbierałem grzyby. Jak gdy wróciłem, już wszyscy nie żyli. Gdzie to się pali?
Nie. A to co? Hmm. Nie, czegoś takiego nie widziałem.
A! A! Moje oczy! Chyba dzień jest.
Zobacz na to. To wygląda jak jakiś an antyczny kamień albo... albo...
Takie coś było koło naszej wioski. Czekaj, na górze też coś takiego było. Jak ty znalazłeś?
Okej, chodź, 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 sprawdźmy to jest tu na górze.
Pójdziesz za płomieniami dźwigni.
Mam dość podziemi, ała!
Skąd widziałeś, że za płomieniami jest dźwignia?
Zobaczyłem to tutaj takie czerwone, nie wiem co to jest. I zobaczyłem, że to się świeci.
Ciekawy, czerwony proch? Wezmę na wszelki wypadek dla przebadania. O Jezu! Ogromny pająk. Podobno w dzień jest nieagresywny. Uważaj!
Ma, matko, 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 nie, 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 nie.
Nie bij go, nie, nie bij go, nie bij go! Jest nieagresywny! <laughs> Co, ja będę na łóżku.
Nie bij mnie.
Okej.
Nie, to nie ja! O matko, uciekajmy stąd. Sprawdźmy chaty. Ledwo żyję.
Ja posprawdzam. Czekaj.
Muszę coś zjeść. O.
Ja pozbieram plony.
Dobra. Już nikt się nie zdenerwuje, że im to kradniemy.
No to...
Przecież wszyscy nie żyją, niestety.
Wszyscy nas atakowali, jesteśmy to na to winni. Wszyscy, którzy umarli, stali się umarlakami. Nie widziałem żadnego umarłego? Nie było żadnego ciała, wszystko powstało. Więc najwyżej wszyscy moi znajomi, cała rodzina stała się właśnie tym, co nas właśnie atakowało niedawno.
Co to? Widziałeś może to, jak to, jak tu przyszedłeś do mojej wioski?
Dziura. Tak, tak, właśnie to. Chciałem ci o tym właśnie powiedzieć. Nie wiem. O, i tą dziurę też tu widziałem.
Dziurę.
Nie, nie denerwuję.
Strzała.
Denerwuje mnie ten pająk.
Musi należeć do tych istot, ponieważ my nie używaliśmy broni w naszej wiosce.
Kość? Kość? Kości co? Hmm. Pająk.
Byłeś tam na dole?
Pająk tu czegoś pilnuje. Zaraz zobaczę. Zejdę na dół może. Nie, ja się boję. Ty idź na dół. Tam może być coś strasznego.
Dobra, idę. Mam topór.
Kłaniam cię z tyłu.
Ochraniaj, ale mnie nie strasz, proszę cię. Czekaj. O matko! A to co to? Chodź.
Grób, tak, to stary grobowiec. I znowu ten kamień. Czekaj, skrzynia. Wow, kolejna ta kamień mocy.
Grobowiec?
Kamień mocy? Zapewne tak wygląda.
Skąd?
I kiedyś...
Nie, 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 nie rozumiem.
Kiedyś starszy wioski. Już wiem, co są te czerwone
O matko! Ej, ej, ej! Uff. Jest dość duży, wygląda... W tym sarkofagu zmieściłoby się sporo trupów. No, po co żeś tu wleciał?
Czekaj, się ja i... Zrobię schody. Daj jeszcze jeden.
Proszę.
Wystarczy. Chodźmy stąd. Tu może być ich więcej. Już wiem, co są te czerwone pochodnie. Pradany mówi... Starszy wioski mówił o pradawnych? I kamieniach mocy.
Pradawnych?
Tak, to się tak nazywali.
Co to za porąbana nazwa, pradawni?
No pradawni żyjący dawno temu. Mówił, że coś to zasila? Świątynię? Nie pamiętam, to było bardzo dawno temu.
Ta wioska wygląda gorzej niż... Moja spłonęła doszczętnie.
Okej. Okej, słuchaj. Nikogo tu już nie ma, wszyscy nie żyją. Ech. Ale jest tu parę rzeczy, co może się przydać.
Czekaj, zrobię trochę chleba. Zrobię, zrobię trochę chleba.
Zabierzmy to.
Na drogę. Jak jestem rolnikiem, także byłem piekarzem, więc znam się na tym fachu.
Tak, to dobrze, ponieważ mam też parę zbóż, które rolnicy mieli w skrzyniach. Przyda nam się.
A ty kim jesteś z zawodu?
Ja byłem rybakiem, niedaleko jest moje jeziorko.
Chyba.
Miałem zarybione je, starsze wioski naszej. Bardzo o mnie dbał, a teraz już nie żyje, tak jak reszta. Ech. Muszę się dowiedzieć, co tu się stało.
Te drzwi stoją. Ciekawe, dlaczego ta chata nie spłonęła całkowicie.
Nie wiem, w niej znaleźliśmy tą czerwoną świeczkę.
Zapewne, zapewne, zapewne jak mówiłem, to mógł być wiatr.
Mi się wydaje, że skoro tam było to coś czerwonego, dziwnego, może te stwory chroniły właśnie tego.
Możliwe.
Dziwne.
Zadeptuję ziemię, żeby... Już tak nic tu nie wyrośnie na tej ziemi.
Okej.
Pełno trupów, za, za dużo krwi.
Chodź tu do mnie. Koło mnie, jestem w chacie burmistrza.
Czekaj, zadepczę tylko ziemię.
Albo w niej co pozostało.
Taki jest zwyczaj, że jeżeli ktoś zginie, jego pole ma wygląda tak, jak było za pierwszym razem, zanim je zaorał. To jest jakby dbamy o jego pamięć.
Mam kosę. Jej się chyba używa do orania. Chcesz?
No, no. Orania kosy? Widzę, że nie da się na służbę. Kosa służy do koszenia pastwisk. Z chwastu.
Okej.
Zboża.
Chodź tu.
Daj mi tą kosę. Przyda mi się.
Dałem ci na początku kawałek papieru. Na początku przeczytaj to.
Tak, tak, tak. Zaraz, no. Minęły trzy dni od pojawienia się tego dziwnego obelisku. Na dodatek koło niego w jednym miejscu zapada się powoli ziemia. Wzniosłem ołtarz w piwnicy na cześć pradawnych. Być może zostawią nas w spokoju. W mojej skrzyni ukryłem kamień mocy, który po umieszczeniu w piedestale otwiera drzwi świątyni. Pozostałe dwa piedestały są ukryte za, kamiennymi, za kamieniami świątynnymi. Ty, który znalazłeś mą wiadomość, za żadne skarby nie otwieraj świątyni, bo już raz się otwarła i przez to mamy to całe zło.
Hmm, nic z tego za bardzo nie rozumiem, ale wiem, że chyba chodzi o te dziwne czerwone pochodnie, co znaleźliśmy je.
Mówiłem, że to są kamienie mocy, coś tam kiedyś słyszałem. Straszył nam, że pycha zaprowadzi nas właśnie do powstania pradawnych.
Okej, dobra, czekaj. Nic już jesteś pewien, że w chatach nie ma?
Wziąłem... No tak, zebrałem całe zboże, zadepczę jeszcze do końca ziemi.
Okej, dobra.
Może chodź do, do twojej chaty to przemyśleć, jeśli w ogóle swoje...
Dobra, faktycznie, chodź, chodźmy do mojej chaty. Po prostu ja to, to dla mnie zbyt dużo. Muszę iść odpocząć, muszę to wszystko jeszcze raz przemyśleć. Poza tym prawie spłonąłem. Nie, nie, nie. Chodź za mną.
Nie lubię zbytnio pustynnego klimatu, za gorąco mi. Przynajmniej jakaś oaza. A, a moja wioska jest cała zalesiona. Po prostu kocham cały las, bo
Czekaj, czekaj, czekaj. Chyba wiem. Twoja wioska jest tam, za tymi polami trawy. No, trawy.
tam sobie na kierunkach. Ale mogę cię zaprowadzić, jeśli będziesz chciał. Smutny widok. No ładna chata.
Dobra. Tak, to moja chata, to jest małe jeziorko, w którym...
Jeziorko. Ach.
Gdzie jesteś?
Spociłem się cały przez to wszystko.
Chodź.
O, można piwnicę.
Mam piwnicę, ale lepiej tam nie idź.
Łóżka.
Uff, dobra, schowam do mojej skrzyni, w której jest mój <laughs> cały dobytek. Pozostałości po moich znajomych, po moich przyjaciół.
O, dużo rzeczy. To przydałby pogrzeb. Mam jedną z kości, którą zostawili. Mógłbym zakopać ich gdzieś. Mam taki mały ten. Masz trochę kamieni.
Nie. Nie, nie mam kamieni, ale nie jestem górnikiem, nie wiem, jak się robi kilofy, jestem tylko rybakiem. Nauczyli mnie robić łopaty.
To możemy z ziemi zrobić. Wezmę trochę ziemi. Albo przynajmniej z drewna. Masz trochę drewna?
Nie, ale mogę zdobyć. Tutaj rośnie duże,
Ja tu zrobię nagrobek taki.
duże drzewo.
Na pamiątkę tych, którzy polegli.
Zrób, dziękuję ci za to, to mi trochę umili ten ranek, co, który
Mi nic nie jest miło, przez to, że wszyscy zginęli. O, w mojej wiosce. Dobrze, tu będzie taki nagrobek, tu mam. Potrzeba mi trochę drewna. Zbierz trochę drewna. Ja tymczasem kupuję się.
zbieram. Czekaj chwilę. Nie, nie, nie. Nie zgadzam się z tym, co się stało. Muszę pomścić moich towarzyszy. Większość życia z nich, z nimi spędziłem.
A czy będziesz walczył toporem? Z tymi umarlakami? Ja ledwo daję radę kosą ze stali. A ty toporem z kamienia. Nie damy im rady, trzeba... Trzeba pieniędzy kupić ekwipunek.
Trzeba...
Miasto najdalsze jest, no... Najbliższe miasto jest. No daleko jest.
Faktycznie, czekaj, jakbyśmy poszli do miasta, może tam przynajmniej znajdziemy odpowiedź na nasze pytania.
Albo śmierć. A mogą też i dopaść.
Trzymajmy się nadziei, że jednak nie.